Wspominam sobie te trzy lata w szkole, w liceum bardzo dobrze. Każdy nauczyciel starał się pomagać. Moja wychowawczyni była po prostu przekochana. W każdej sprawie i w ka- za każdym problemem, w każdej sytuacji starała się nam pomóc.
Spędziłam trzy lata w tej szkole. Um, będę bardzo tęskniła za kadrą nauczycielską. O, zobacz, chodź, chodź od razu.
Chodź, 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 chodź.
A co robimy? Chodź, poczekaj. Trzy lata w szkole spędziliśmy razem w jednej ławce. Musimy cię... O, tak o.
I było super.
Tak, będziemy tęskniły.
No, I pozdrawiamy liceum Sławnickie.
tak.
Trzy lata były, wszystkie te trzy lata spędzone w tej szkole, w murach tej naszej szkoły, były spędzone fantastycznie.
W miłej atmosferze, Z super przyjaciółmi, w super gronie,
W miłej atmosferze. ze mną, w super gronie pedagogicznym.
Trzy lata temu wybrałam tę szkołę i myślę, że gdybym miała wybierać jeszcze raz, to nie podjęłabym innej decyzji. Atmosfera, która jest tutaj tworzona przez wspaniałe grono pedagogiczne, jest naprawdę na wysokim poziomie i jestem naprawdę zadowolona z wyboru tej szkoły.
Czasem było ciężko, wiadomo, nie radziliśmy sobie w niektórych momentach, ale zawsze przychodziły te jasne dni i grono pedagogiczne zawsze dawało nam kolejne szanse, żebyśmy jakoś dawali radę i jesteśmy szczęśliwi, bo zdaliśmy, a teraz czeka nas matura.
Juhu!
Dziękujemy nauczycielom i naszym koleżankom i koledze za wspólny czas spędzony.
Trzy lata będą na pewno niezapomniane w tej szkole. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy.
Mile wspominamy ten czas.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Do zobaczenia.